Ai Weiwei, artysta z Chin, urodzony w roku 1957. Widzimy jego dwa dzieła sztuki. To są dwa zdjęcia. Zdjęcia, które przedstawiają na pierwszym planie dłoń. Dłoń z środkowym palcem, niecenzuralnym gestem, jednym słowem. I te dwa dzieła pochodzą z serii Studio Perspektywy, która to seria powstawała w latach 1995 do 2003. Na zdjęciu po lewej stronie widzimy na pierwszym planie, jak już powiedziałam, środkowy palec o geście niecenzuralnym, a w tle, czy to jest jakaś konkretna budowla?
To chyba jest kuria, słuchaj, <laughs> Przynajmniej tak można wnioskować z napisu.
Jest to kuria biskupia, która jest w drugim tle. I więc na pierwszym planie ręka się znajdująca jest bardziej ostra, jest wyostrzona, natomiast drugi plan jest jakby właśnie tam, gdzie powinien być, na drugim planie. Natomiast na obrazie drugim ręka, która znajduje się na pierwszym planie, jest rozmazana i cała nasza uwaga i ostrość zdjęcia skupiona jest na drugim planie, którym jest tutaj panorama miasta. Są to wieżowce, drapacze chmur, w tle góry i to jest Hongkong prawdopodobnie.
To właśnie Hongkong.
Michał Piotrkowicz.
No,
Jeszcze tylko powiem, że te zdjęcia są biało-czarne.
okej.
Michał Piotrkowicz.
No więc pretekstem do powstania tego, to jest takie bardzo przewrotne, bo to jest sztuka piękna, niepiękna, nie? Właśnie.
To jest sztuka bardzo brzydka, ja bym powiedziała.
Bardzo brzydka, tak. Ale część ze sztuki współczesnej rzeczy, w sensie część prac ze sztuki współczesnej mówi o stosunku artysty do świata, świata do artysty, tej relacji, prawda? I tutaj pretekstem jest to, że prawda, ja idę, w sensie ja zakładam, że wszystkie te prace, które powstawały od 1995 do 2003 z tego cyklu Studium Perspektywy, przedstawiają w gruncie rzeczy to samo, czyli ten niecenzuralny gest skierowany w kierunku różnych budynków czy instytucji na całym świecie. No tutaj mamy, prawda, kurię biskupią i panoramę Hongkongu. Pretekst jest prosty, albo ręka jest, albo dłoń jest ostra, a tło rozmazane, albo na odwrót. Oczywiście Studium Perspektywy to jest taki przewrotny tytuł, bynajmniej nie chodzi o doskonalenie swoich umiejętności fotograficznych tutaj autora, tylko jego, powiedzmy, jednak nastawienie do świata, bo to I to każdy ma takie dni, kiedy chciałby coś, nie wiem, zniszczyć, albo żeby się wszyscy od niego odczepili i tak dalej. No i w te dni ja myślę, że te prace są bardziej <laughs> wymowne dla człowieka i to odzwierciedla taki chwilowy no, bad attitude do.
Bunt wobec świata, ja bym powiedziała, całkowity.
Tak.
Nie przejmuję się wami i nie obchodzicie mnie, mam was gdzieś.
Dokładnie. Tak, jestem tu, ale I don't give a... No, jeszcze nie dokończę, ale no właśnie o tym mówią te prace, prawda? Generalnie nie, no, człowiek nie jest taki, że jest cały czas grzeczny, nigdy nie ma ochoty właśnie się wykrzyczeć. Przeciwnie, no i tutaj mamy tą taką złą twarz.
No i trzeba się wyrazić, więc to jest dobry sposób na wyrażenie się. Gdybym ja zrobiła sobie takie zdjęcie ze środkowym palcem wskazanym na coś, co mnie denerwuje, czy to również byłoby uważane za godne upamiętnienia, czy też właśnie uczczenia na ścianie tego muzeum?
Nie wiem, może gdybyś robiła takie zdjęcia od <laughs> 1995 do 2003 w jakiejś zastraszającej ilości, to i owszem, ale jak widzimy, tu nie eksponują wszystkich prac z tej serii. Na pewno ten artysta miał wystawę indywidualną, gdzie eksponował wszystkie te prace i one tak bardzo uderzały w widza. Tutaj po prostu są dwa przykłady, nie? I one są od strony tej plastycznej po prostu tymi dwoma, gdzie a to ręka na pierwszym planie jest ostra, a to tło jest rozmazane i tak dalej. No i mamy tutaj instytucję, a tutaj, prawda, metropolię i stosunek artysty jednoznaczny do tych dwóch miejsc.
A ja zakładam, że ty widziałeś pozostałe części z tej serii i czy to jest jakiś na przykład schemat, że on się buntuje tylko przed tym, co współczesne, przed pewnymi kanonami, być może, nie wiem, religia itp., czy przypadkowe to były obiekty?
Muszę powiedzieć, że nie widziałem <laughs> reszty, niestety, aczkolwiek jak znam tego typu, bo każdy cykl prac musi być spójny, tak żeby nie miał słabych punktów, które podlegają krytyce. Podejrzewam, że artysta wybrał te instytucje czy te miejsca, które w jakiś sposób go irytują, ale to nie jest tak, że irytują go w ogóle i nie powinno ich być, tylko tak jak podejrzewam, to jest takie chwilowe uczucie, nie? No bo nie można się wściekać cały czas na cały świat, chociaż niektórzy próbują.
Sztuka uszlachetnia, także my teraz już nie jesteśmy w ogóle zdenerwowani, patrząc na ten uspokajający obraz, że tak go nazwę. Dziękuję.